Witamy wszystkich na naszym kanale ponownie. Słuchajcie, mamy taki materiał nietypowy dla Państwa. Ale to szybki będzie filmiczek, ale coś Wam powiem. Najważniejszego, wszystkiego najlepszego w nowym roku. Kasa, kasa, zdrowie, kasa, zdrowie, kasa. A reszta chuj zresztą, aby była kasa i zdrowie. A więc tak, spójrzcie. Wycieramy na, na własne potrzeby dębik. Zaraz zobaczycie, jak to robimy. Oczywiście, a może kto wie, na trumny czy na co? Nie chcecie czasem? Na trumnę? Co? Jak myślicie? <laughs> A więc przyjrzyjcie się, wszedł do nas dębik. Tak jak mówiłem, na, na nasze potrzeby wycieramy. Na pięć i pół, nie wiem, przypuszczam, że dla żony zrobię e, mały prezencik. E, porobimy, porobimy, przypuszczam, z tego parapety. Do domu powymieniamy na dąb. Kto wie, pewnie mniej i resztę przeżyją te parapety, ale się pochwalimy, jak zrobimy te parapety dla Państwa. Teraz chcę, żebyście zobaczyli, jak zaczynamy od samego początku tworzyć coś dla siebie. Czyli przecieramy malutkim traczkiem na pięć i pół, kończymy, a potem jak parapety wyjdą, pewnie będzie musiał poleżeć ze dwa lata, nagramy filmik, oczywiście jak wszyscy dożyjemy, nagramy filmik, jak robimy parapety, tak? No, a najważniejsze, pamiętajcie, niedługo wracamy z remontami silników W S K i tym podobne. Pewnie dużo, dużo, dużo osób czeka, jestem bardzo zajęty, ale teraz jest zima. Wracam do swojego warsztaciku, do piwnicy i będę wam tłumaczył, nowe silniki będę remontował. A więc zaczynamy przecierać, przyglądajcie się. Ustawiamy na pięć i pół, żeby coś z tego wyszło. I lecimy, panowie. Chwilę przerwy, zaraz wracamy. Maszyna nam zardzewiała, czekajcie na nas. Słuchajcie, już jesteśmy, a więc zaczynamy, zapraszamy, przyglądajcie się, jak przecieramy, przygotowywujemy materiał na parapety i schody. Ruszamy.
Nie trzeba. Chodźcie, zobaczcie. Materiał. Przekręcimy. Jak myślicie? Co to się w środku pokazuje? Próchno w tym dębie? Czy... Czy będzie taki parapet ładny? Chodźcie, zobaczcie bliżej. Co to może być w tym dębie? A może będzie parapet ładnie z tym wyglądał, co? Zobaczymy. Wszystkiego się dowiecie w przyszłości. A teraz jeszcze raz wszystkiego dobrego w nowym roku. Trzymajcie się. Na razie. Cześć.